Czy to jest ten dzień, w którym mogę tobie to powiedzieć? Przyjaciele, przygotowuję coś już bardzo długo i mega dużo czasu na tym poświęcam. Jeszcze w tym roku chcę wbić 2 miliony subów. I na te 2 miliony subów nie będzie tylko piosenki 2 miliony Palion, która już oczywiście standardowo była, ale będzie dwójka, to już mogę wam powiedzieć. Ale będzie coś więcej. Chcę, żebyś zasubskrybował w tym momencie kanał Palion i szykuje się taka niespodzianka, że będziecie zadowoleni. Czegoś u Paliona nie było bardzo długo i musi to wrócić. Mam nadzieję, że zasubskrybujesz w tym momencie kanał Palion. Lecimy po 2 miliony. Ja wam dziękuję. No i co? Czekamy na 2 miliony i wtedy będzie ta piękna niespodzianka. Wyczekujcie. Ale moi drodzy, jesteśmy w lesie i za niedługo do nas przyjdzie. O nie, jeleń, patrzcie, jak jest ciemno, zaraz do nas przyjdzie jeleń, chłopaki. Cześć, cześć, Leon i Olek.
Cześć! Cześć!
Panowie, musimy zbudować jak najlepszą bazę, obudować całą bazę drzewami, żeby on się tu nie dostał, tylko problem jest taki, że aktualnie jest noc i zaraz do nas jeleń przyjdzie, więc musimy po prostu poczekać, ale tu nie wejdzie, nie? Jak to działało? Chyba nie.
Ja nie chcę, żeby on do nas przychodził.
Ale on nie wejdzie tutaj, bo jest
Wejdzie, ale
Do okręgu nie
ognisko.
jak będzie późniejsza noc, to wejdzie.
może.
Ej, trzeba zbierać drewno, bo nam ognisko zgaśnie.
Ale jest...
Kopcie jak najwięcej drewna, proszę, szybko! I do ogniska. Co to?
I co to?
O kurde, o kurde, o kurde. Wracaj! Wracaj do bazy!
Jeleń!
Jest jeleń tutaj!
O nie! Jak ja mam wrócić niby?
Wracaj do bazy, wracaj do bazy, proszę, proszę, proszę. Szybko, no Olek, o ja nie mogę.
Ej. Ale on się patrzy na mnie!
No nie, nic ci nie zrobię, jak tam będziesz siedział.
Olek, on cię zje!
Wchodź do góry, wchodź do góry!
Oby... A! Nie chcę! Ha!
Dobra, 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 stój, stój w miejscu.
I co teraz?
Dobra, wrzucam do ogniska. Co jest? Co strzela? O my god, do nas duch strzela!
Co jest?
Weź go zabij z siekiery, bo nas zginiemy!
Ała!
Ty kasztanie głupi!
Ej, ej, on nas zabija, on cię zabija.
Ej! Ła! Ła!
<laughs>
Ła!
Co jest grane? Co tu się dzieje?
Tej...
Nie wiem, jakiś powalony on jest.
Ja cię kręcę. Zabiłeś go? Dawaj go!
Próbuję.
Dawaj! Bij go!
Au, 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 au!
Ała.
Nie, dobra, ja jednak nie chcę.
Ej, zginę. O! Ej, on jest nieśmiertelny. Ła, ła, następny!
Ej, uważajcie!
Chłopaki! Musi minąć ta noc, bo zginiemy. Za długo już trwa ta noc, czekaj.
Ała, ała!
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie...
Gdzie jest ten jeleń?
Ała!
Ej, dobra.
Umieram! O! Z każdej strony! Z każdej strony! O, robi się powoli jaśniej, tylko jest deszcz. Dobra, jest git, ja mam pełno drewna. Ty, Olek, nakopałeś tyle drewna?
Tak!
Spadaj stąd!
Całe drzewo prawie ściąłem.
No ja nie mogę, oni mają bronię!
Zabijcie go! Sorry, jest tak przewalone. Healing talisman, let's go. Dobra, żyjemy? Już jest dzień chyba, już jeleń zniknął.
O, da mi ktoś siekierkę?
Ja nie mam.
Ja mam tylko drewno.
To gdzie jest moja siekierka?
Ja nie wiem, gdzie ty... O, to jest potrzebne, to jest potrzebne.
Ej, twoja siekierka jest tam.
To jest potrzebne.
O, jest tu.
Dobra, chłopaki, teraz tak. Potrzebujemy zrobić sobie podstawowe rzeczy. Kamień, dziękujemy!
Wystarczy ci tyle?
Jezus, dobra, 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 dobra.
Jeszcze Leon musi mieć, proszę bardzo.
Dzięki!
Stwórzmy sobie sikierki, idziemy kopać. Nie interesuje nas za bardzo drewno, interesuje nas najbardziej sadzonki. Sadzonki są najważniejsze dla nas.
No ale żeby zdobyć sadzonki, musisz rozwalić drzewo.
Tak, małe drzewka ścinajcie, małe drzewka ścinajcie. Po prostu te i widzowie, lecimy. I robicie jaką bazę? Tak jak robiliśmy w tym...
Tak, ja pamiętam.
Dookoła.
Robimy dookoła wszystkie drzewa i nie będzie miał prawa wstępu po prostu do nas ten jelonek. Czyli i co jeszcze potrzebujemy? Możemy zaraz przeszukać las też, ale po prostu zetnijmy to, żeby to już spadało, żeby te sadzonki sobie już spadały elegancko. Nie mam jedzenia, jest bardzo wielki problem z żarłem.
No ja też nie mam żarcia.
O, jaka fajna pogoda! I to mi się podoba.
O, w końcu można normalnie żyć w tym lesie.
Tak, w końcu normalna pogoda, taka piękna.
Ale nie dropią sadzonki.
No, trzeba poczekać, one muszą wszystkie zniszczyć się. Ale... Ej, tu jest beczka! <gasps> Ile mączki!
Co masz?
Ja cię kręcę!
Tu jest pełno beczek! Ej, ej, a ja, tu jest karabin.
Ile mam mączki! Ej, jak coś, to na razie nie rośnijcie tych drzew, tylko postawiajcie je wokół dosłownie tego kółka, jak będziecie mieli jakąkolwiek.
Palion, ale tu jest pełno beczek.
Tak jest, szef!
Gdzie?
Tu.
O! Idziemy!
A patrz, co tu jest!
Broń! Mam broń, Tomigan!
Ile tu jest rzeczy!
Przydałaby się beczka z jedzeniem jakaś.
Mączna kostka!
Ej.
Mam staka i...
Ej, masz, weź to Leon, weź to Leon.
To.
O! Tu masz shotguna.
O kurde.
Olek tam pewnie zbiera teraz sadzonki, my pójdziemy tutaj troszkę po... Ile tu jest beczek, ale tej mączki kostnej jest tak dużo!
Ja mam jej pełno, ja mam jej pełno.
Też mam masę. O, jedzonko. Chociaż trochę chlebka. Chcesz?
O, a jest dużo jedzenia?
Trzymaj. Właśnie nie dużo, ale troszkę mam.
Dawaj to.
Ja nie mogę, ile beczek! Shotgun, let's go.
O, tutaj też jest shotgun, ale to wezmę se ammo.
Pa, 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 pa. Pistolecik to Olko mówi, weźmiemy broń. Dobra, i zaraz wracamy i będziemy stawiać ten, bo zaraz...
Tu masz Thompsona.
To mam, to wezmę sobie naboje, ale to wezmę też w sumie Olkowi. Czy coś jeszcze? Dobra, ja bym wracał, zbierajmy te sadzonki, chyba tyle wystarczy.
Tak, i mamy mączne.
No nie mamy jedzenia, to jest jedyny problem. Nie ma w ogóle żarcia i nie widzę żadnych zwierząt tutaj. Nie mamy nic, nie mamy nic, o. Do stracenia! Nie mamy nic, nie mamy nic.
Odwala ci palion w tym lesie.
Ohoho. Ej, Olek!
Mam 19 sadzonek.
Uhuhu. Trzymaj to.
To.
To i to.
Olek, patrz, co my mamy. Postaw sadzonki, postaw sadzonki.
Tomigan, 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 Tomigan.
Dobra, stawiam. Pyk, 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 pyk.
Potrzebujemy zrobić sobie farmę, potrzebujemy... Wow, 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 wow! Ej, poczekaj, jeszcze nie resp może tych drzew, weźmy tak wokół, postawmy i zrobimy tak za jednym razem, że wszystkie potem będziemy...
Dobra.
Będzie fajnie wyglądać, satysfakcjonujące będzie.
Kolejna sadzonka, kolejna sadzonka tu jest.
Ole dużo. Dobra, ja jeszcze więcej
Padają z tych drzew. Oj, mam 6 ich!
No.
drzewek zetnę, jeszcze więcej drzewek zetnę. O, gdzie są drzewka? Gdzie są drzewka? Tu jest. O kurde!
O nie, burza. Noc się robi już.
Ho, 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 zaraz będzie jeleń! Ale nie mamy jedzenia żadnego.
Jak ta noc tu szybko leci w ogóle. Coś jest inaczej. Dobra, dawaj to, dawaj to. Zbieramy sadzonki szybko. Jak najwięcej, pewnie gdzieś na liściach zostały. Kop to, widzę.
Rozwolą!
Dawać sadzonki. A, jeleń, do bazy!
Do bazy!
Gdzie?
Do bazy!
Nie mogę!
Szybko mam...
Biegnie! A! Ła, chwycił mnie!
Ej, porwał go!
Porwał Olka!
Chwycił mnie!
Porwał Olka! Co jest grane?
Ła, puszczaj mnie, baranie, ty!
Ej, porywał Olek, uciekaj!
Pomocy! Strzelajcie do niego!
Uciekaj!
Strzelam!
Uciekaj, Olek! Dobra, dobra, mam pomysł.
Ja cię kręcę!
O! Spadaj stąd, nie mam dirta, nie mam dirta. Ej!
Ej, co jest?
Dobra go. O kurde, dobra, my tu mamy tak przerąbane w noc, że to jest... Królik!
Ej, to dobrze, trzeba zabić.
Jedzenie, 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 jedzenie. Myk. O, robi się.
Dobra, stawiajmy bazę.
Ale to było przerażające doświadczenie.
Panie Jelonku, proszę się stąd odsunąć. Potrzebujemy więcej sadzonek.
Sadzonka! Sadzonka! Biegnę po nią. Tu więcej, więcej!
Gdzie było? Ej, ta baza nam się tak zmniejszy.
A, no, chrońcie! Okej.
Tutaj, tutaj. Co się dzieje?
Dobra, kolejne 6 sadzonek mam.
No jeleń wypadł!
O! Ej!
Nie! Porywa go cały czas!
Czemu mnie?
Porywa go.
Olek, ty musisz uważać, jak jest noc.
No.
Kość!
Uważaj, uważaj, żeby cię nie porwał.
Amunicja! A.
Nie wychodź poza teren, nie wychodź poza teren.
O! Ej, ty już urośniecie to?
Dobra. No robimy, robimy, a co?
Przecież powiedzieli, że czekamy na koniec.
Jak to fajnie wygląda!
Jak to dobrze wygląda, tak.
<laughs> Ale baza, o kurde.
Głupi jeleń, wypadł stąd.
No ale jeszcze brakuje nam.
Ej, no, amunicję dropi! Ej, chcemy amunicji więcej?
Potrzebujemy jeszcze minimum jednego dnia. Ej, uważaj! Bo cię porwie.
Mam amunicję.
Dzisiaj pokażę wam, jak wygrywać za każdym razem zgrana para od Paliona. No dobra, zaczynamy. Nutka. Ha, złoto. Dave. A, czekaj, czekaj, czekaj. No przestańcie, poczekajcie chwilę. Ostatnie, czekaj, ostatnie, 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 ostatnie.
Płyta.
Czekaj. Hełm złoty.
Ale i tak to było, także.
No jesteś lepsza. Gratulacje. <laughs> A jeżeli wy chcecie zagrać sobie w zgraną parę od Paliona, to wbijajcie na Palion Style i zamawiajcie. Dobra, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Zostało... Tu jeszcze mamy trochę drzewek.
Ej, tu jest sadzonka! Uuu, broń! A!
Ty gamoniu!
Co?
Nie chodź tu!
A, nie!
Nie, no ty jesteś...
Nie!
Pomocy!
Nie możesz...
Głupi jeleń! A masz!
Nie, nie, nie. O, ty prawie Olka strzeliłeś.
Nie, porwał go.
Pomóżcie mi!
O kurde.
To ja spadam, palion.
Straciliśmy go? Nie, no gdzie?
Tak.
Dobra, musimy zdobyć więcej broni, musimy odzyskać Olka. Co to za glizda?
Beczka! Aha.
<laughs> Nie wiem, co to jest. O, kolejna beczka.
Ej, beczka!
Beczka. Tych mączki kostnej tu jest ogrom.
Uhuhu. Weź samo, weź samo, weź samo.
O, dobra. Przyda się na jelenia, moi drodzy.
O, ammo do shotguna.
Musimy tej nocy zabić tego jelenia. O, jeszcze więcej ammo.
Dobra, nie, ten duch. Wypad! Ale to jest fajne, jak się z tego fajnie strzela.
Ale wiesz, że my wyszliśmy w nocy.
A, właśnie, ale jeleń się zajmuje Olkiem.
A, no tak.
<laughs> Tommy Gun. Ale będziemy musieli go, jak zrobi się dzień, to go szukamy. To nie zostawimy tak Olka, bo został porwany przez tego okropnego jelenia. Kurde, skąd te zombie mają bronię?
No bo one podnoszą chyba.
Aha.
Ej, królik! Pum.
Zabij go, zabij go, zabij go.
Nie mogę! O, zabiłem.
Jest jedzenie?
Jest.
Nie! Masz?
No.
O, super. Mączka kostna.
Gdzie jest baza?
To chodź, zrobimy sobie więcej królików może. I usmażymy sobie... Coś słyszę. To pająk! Pająka nie chcemy. Dobra, zaraz się powinien robić dzień, bo już trochę minęło tej nocy. Ale masz mięsa! Ja nie mogę!
Wiesz, ile królików było po drodze?
Królicze mięso, Dobra, to tą mączkę zostawię.
To będzie smaczne.
Tu mam jeszcze dwie sadzonki.
Uważaj!
Aaaa!
A masz. No ja nie mogę!
Potrzebuję zebrać więcej dirta. Kurde, ile ich jest? Dobra. Uważaj, uważaj.
Nie, no ile mobów, ile mobów, musimy tu zrobić te sadzonki!
Ja nie mogę!
Ej, co jest?
<laughs> O kurde. Nie mam naboi. Czy mam?
A mi się ładuje wszystko.
Kurde, ilu was tu jest? Ja nie wytrzymam. To jest przesada. O, mięsko!
Co tu się dzieje? Ej, daj trochę.
Wziąłeś? Ja mam trzy tylko.
Ja mam 9. Masz.
A, tu jeszcze są jakieś leży. O, możesz rzucić, dobra. Dobra, no musimy przeczekać tą noc i wyruszamy rano na podbój.
Musimy uratować Olka, Palion, przecież on go zje!
Tak jest. Tak jest, musimy go znaleźć. Ja tu przygotuję tylko teren pod nasze sadzoneczki, jak już się... O, rozjaśnia się chyba, tak, rozjaśnia się już. No nie mogę! Wypadł. Kopię tego dirta, powinno tyle starczyć. O, i tutaj to zasiejemy. Pyk. Pyk i tyle wystarczy. Proszę. Ała, jak to bije!
No patrz, co tu się dzieje!
<laughs> Ale już jasny ranek się robi, nie będzie jelenia. Dobra, musimy go znaleźć, on został porwany gdzieś w tamtym kierunku.
No co jest?
<laughs> Ile ludzi! Dobra, zabiłem, zabiłem, zabiłem. Ile mam?
Ja też, ja też.
A jeszcze, no amunicji jeszcze trochę mam, ale to już nie jest dużo. Dobra, musimy oszczędzać, olać te moby. Gdzie może być Olek? W tamtym kierunku został porwany. A, on ma trąbkę!
Kto ma trąbkę?
Nie! Ten, chodź tutaj, szkielet.
Czekaj, bo ja cię nie widzę, zgubiłem cię.
Jak mnie zgubiłeś?
Ja jestem w bazie.
Chodź, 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 tam gdzie Olka porwał.
A, dobra, widzę.
Patrz, patrz, patrz tego. On ma trąbkę.
<gasps> Trąbka jest OP! Dawaj, zabij go, żebyśmy mieli.
Woo! Mam trąbkę!
Masz trąbkę?
Ale na wykończeniu.
Nieważne, ona jest OP.
O, masz granat!
Jak granat?
Tu jest obok ciebie.
Uuu.
O, więcej ammo.
Mogę go użyć?
Mączka nie. Nie, zostaw może na wszelki. Ja nie mogę, widzowie, my już szukamy tak długo, go nigdzie nie ma. Nie wiem, czy my go znajdziemy tak szczerze. Chyba przepadł, moi drodzy.
Nie! Nie może przepaść palion!
Twój brat przepadł. Ej, mam bandaże? Co to jest? Czekaj, stój w miejscu.
Po co ci bandaże, no?
A?
A ja też mam.
Też masz to?
3.
To healuję, dobra, to zostaw w sumie, bo ja to zmarnuję.
Ale wiesz, że to ciebie healuje.
Tak, no ja to zmarnuję. A mnie!
Ciebie, nie mnie.
Aha. Co? Tam jest jakiś budynek, ale tu pełno ludzi pilnuje tego.
Czekaj, o Boże.
Ale on mnie zabił, nie mogę! Nie mogę. Dawaj, atakuj ich! O kurde, ammo.
Palion, no ja już ammo nie mam prawie.
Dobra, ale dobrze. O, Olka, słyszę.
Olek, widzę go!
Parzy, parzy,
O,
A masz ty głupi
parzy,
uwięziony!
zombiaku!
parzy, parzy,
Ale
Co jest?
parzy.
strzelają, pa ile ich jest! Pa, oni go gotują!
Palion, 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 ja nie mam tyle ammo.
Pośpieszycie się, bo mnie parzysz w stópki.
Ja mam. Ej, dobra, nie wiem, czy mam tyle. Leon! Co tu się odwala? Ja cię kręcę! Jak coś, to uciekaj, Leon.
No, próbuję, nie?
Dobra, jeszcze mam trochę ammo, jeszcze mam trochę ammo.
Nie chcę was pośpieszać, ale to parzy.
Spoko, już idę! Ja nie mogę.
Na pewno sobie dajecie radę?
Tak, damy radę! Nie denerwuj!
Ale ile ich tu jest, Palion? Oni między sobą się biją!
Jaki dym!
Pali, pali, parzy, parzy,
Ładuj to.
Wszyscy!
parzy, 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 parzy.
Dobra, rozwalam ci te ogniska już. Nie mogę ich rozwalić.
Ale ten kamień jest zagrzany!
Dobra, wszystkich zabiliśmy już.
Aaaa.
Ja cię kręcę, ile ich było. Nie, jeszcze!
Nie, to wszyscy.
Ej, jak mamy to rozwalić? Mamy kilofów.
No, nie mamy.
No to ten kamień rozwalić od
Dobra, ja...
Dobra, siekierką,
dołu!
Już robię.
siekierką.
Nie, robię, robię, robię kilof.
No parzy to!
Już za późno.
Już robię, daj mi sekundę.
Już to rozwalam.
No!
Nie, bo on się spali!
A, ogień! No co za barany!
Spokojnie, nikt od ognia jeszcze tak szybko nie umarł.
No, zwiewajmy stąd! Gdzie to...
Ej, noc jest, noc jest, noc jest,
O
On tu ma
Palion!
kurde.
bazę, palion!
Ej, my jesteśmy mega daleko. Czekaj, już, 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 już. To jest baza jelenia tutaj?
Tak!
Co ty gadasz?
No mnie se smażył na kolację, chodźcie!
Ale fajne więzienie, ty, ja to muszę zwiedzić. Ej, to są jakieś zbroje!
Serio?
Minigun!
Zbroję?
Warto było!
Oddawaj!
Ja cię kręcę, wy mówiliście, żeby tu nie przychodzić.
Ej, tu coś jest.
Ej, zbrojki są.
Palion, oddawaj minigana!
Ej sobie to.
Na co mi to?
Minigun. Minigun jest bola. Co to jest? A to jest ślimak. Dobra.
A chcesz ammo? Bo ja mam dużo.
Panowie, jest noc. On tu będzie, on tu przyjdzie. Musimy zbudować fortecę. Szybko. Ja mam mega dużo, ja mam mega dużo ammo. Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Szczerze, nie śpieszyliście się w ogóle, strasznie długo na was czekałem.
Kurde, szukaliśmy cię przez cały las, nie mogliśmy cię znaleźć w ogóle.
No, a ja 10 minut się topiłem w tym garze.
Wiesz, jak to daleko?
<laughs> Byś był...
Masakra, moje stopy.
O kurde, uciekajcie, błagam, błagam.
Jeleń, ratuj!
Szybko, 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 ja biorę to, biorę to, biorę to, zrobię farmę.
Leon?
Nie.
Leon!
Gdzie jest Leon? On zginął?
Idzie, no chciał nas nabrać.
Tu jestem! Chciałem was nabrać, ale był jeleń, naprawdę był jeleń!
Dobra, gdzie... Gdzie jest nasza baza? Gdzie jest nasza...
Jeleń!
Mam naszą bazę, mam bazę, mam bazę!
Olek, oddaj się w swoje ręce, ja nie chcę umierać!
No szybko! A, porwał mnie! Ja nie chcę umierać, szybko! Gdzie jest baza?
Tu, tu, no tu!
Jestem, jestem.
Ała, ała. I co teraz, Gamoniu, co?
Ja nie mogę, ja nie mogę.
Podskocz mi, no podskocz, no podskocz, no chodź.
O, właśnie, głupi jeleńku,
No chodź,
Nic
no podejdź tutaj.
no chodź.
nie zrobi, panowie, ja robię farmę.
Ej, patrzcie, co mam, mam granat. A masz.
<laughs> Dostał. <laughs>
Cyk, cyk, cyk.
Wow, dostał damage.
Robimy farmę, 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 elegancko.
Ej, bo mnie to bije.
Panowie, trzeba zebrać więcej tych, jak to się nazywa? Tych nasion, no nie nasion.
Ja już po sadzonki nie wychodzę.
Sadzonek. Musimy!
Nie, nie przeżyłeś tego, co ja.
Patrz, brakuje nam mniej niż połowa już o wiele.
To co wy robiliście przez ten cały czas?
Mam minigun, dobra.
Szukaliśmy cię.
No właśnie.
A, okej.
O, brawo, Olek, nie?
Ale co, ty w nocy wychodzisz?
Dałeś się zwędzić, idę. Ja się nie boję.
Nie, no nie.
Palion to jest ryzykowne, ale będę tutaj na czatach.
No muszę wykopać. Muszę to wykopać. Mówię, jak będziesz biegł, mówię, jak będzie biegł.
Biegnie, biegnie, biegnie!
Biegnie!
Jestem.
Głupi jeleń.
Ja nie chcę być porwany jak Olek i ugotowany jak Olek.
On chyba jest wkurzony, że my robimy taką bazę.
Nie chcę być, no wiem.
No.
No, zaraz nie będzie miał dostępu do nas. Będziemy mieli jedzonko wieczne, mamy ognisko. Będzie super.
Dobra.
Poszedł.
Poszedł?
Robię.
Szybko ścinamy, ścinamy, ścinamy jak najwięcej.
Robię, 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 robię. Ops, ops, kopię.
No dawaj, dawaj.
Ej, tu jest duch.
Kopię. Te drzewo ma kilometr!
No żeś takie wybrał.
Dobra, kopię następne, kopię następne, ale potrzebujemy, żeby było więcej sadzonek. Kopię, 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 kopię. Dobra, teraz w dół.
Była bardzo dużo mobów.
A sadzonki już się robią, czy dalej nic?
No Palion, masz minigana, dawaj!
Dobra.
Tu jest sadzonka.
Wow! Ale fajne!
Wow.
Woohoo!
A podskocz z tym minigunem.
<laughs> Ale fajne.
Nie.
To jest taka zabawa, nie? Ile mamy? O, będzie, patrz jakie drzewo ściąłem, zaraz będą wszystkie już. Ja nie mogę, ten minigun jest... O, jeleń! Jeleń dostał ode mnie, pa! O nie, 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 nie. Uważaj. Poczekaj. Ała, ała, bije mnie, bije mnie! Sam w wszedłem!
<laughs>
<laughs> Nie mogę. Ja mam trąbkę, patrz na to.
Odejdź, jeleniu głupi. A ty, a kysz!
Czekaj, czekaj. Celuję w niego. Czekaj.
No i co?
Kurde, to nie jest ta trąbka!
A masz głupi jeleniu.
To nie jest ta trąbka, o której myślałem. Mam jedną sadzonkę. Ej, dawaj, możemy mączkować to możemy.
Ja nie mam ani jednej.
Całość, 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 żeby nie było nigdzie wstępu. Tak jest, tak jest, tak jest. Patrz, jak mało miejsca.
Już kończymy, dobra, idę tutaj.
Ej, buty jakieś dał.
Jest sadzonka, jest sadzonka!
Będzie więcej, będzie więcej, będzie więcej.
Dwie! Dwie sadzonki!
Będzie więcej.
Idzie tu, idzie tu!
Ha!
Palion!
Idę, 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 jestem. Dawaj, lecimy z tym.
Ej, ale zróbmy odstęp chyba, nie? Tak będzie lepiej.
Nie przyciśnie się dołem. Nie, bo patrz jak to fajnie wygląda, że to jest tak zapełnione całe.
A, no dobra, dobra.
To wygląda kozacko.
Czekaj.
Ja wiem, co zrobimy jeszcze.
Dobra, wyleciała jedna.
Ej, gdzie jest crafting?
Patrz, mam.
Potrzebujemy więcej, potrzebujemy więcej. Crafting ja mam jak coś. Jedna sadzonka tylko. Ja cię kręcę. Ja nie wiem, czy on biegnie, nie patrzę.
Gdzie są sadzonki? Szybko. Kurde, nie mam. Mam jedną tylko.
Dobra, ale patrz, jak mało nam brakuje. Brakuje raz, dwa, trzy, cztery, siedem.
Cyk.
Coś mi z tymi drzwiami nie wyszło.
<laughs> Co ty chciałeś z drzwiami zrobić? Ale ten jeleń się przyciśnie tu w ogóle?
Czekaj, zrobię to.
Jak to wygląda?
Jest! Wyleciała.
Masz? Dobra, daj obok drzwi.
Jedna.
I chyba będzie wszystko.
Czekaj, bo te drzwi głupie, weź te drzwi.
Oła! No nie, nie mogę, muszą tu być.
Ej!
Jest! Mamy!
Ale baza.
Idealna baza, to jest najlepsza baza na świecie!
Jaka baza! Ja się czuję tutaj tak przytulony tymi drzewami.
Tak, tak, to wygląda ekstra!
Ej, patrz go, nie może wejść!
Jaki ty? Chodź tu, głupku.
Jaki ty... <laughs>
Ej, dobra, nie jest.
No bo nie będę wyzywać, nie będę wyzywać.
Nara, jeleń, spadaj stąd, już jesteśmy bezpieczni.
Wygraliśmy z tobą, jeleniu.
Wygrana, moi drodzy, to jest totalna wygrana. Ja wezmę sobie, pozbieram. Możemy robić sobie teraz elegancką farmę. O tak, i tutaj możemy sobie stawiać pięknie. No i mamy nieskończone żarło. O, ścinasz to, żeby to było ładniej.
Tak.
Można ściąć. Widzowie, napiszcie nam, jak podoba wam się nasza baza leśna. No ja jestem podjarany, lepiej to wygląda niż w prawdziwej grze na Robloxie.